Ja zaśpiewam. Piosenka radiotelegrafisty. Trzech synów matka miała, dwóch słynęło z mądrości, a trzeci, co był głupi, poszedł do łączności. Ti ta ta ti ti ta ta ti ta ta ti ti ta ta, a trzeci, co był głupi, poszedł do łączności. Ti ta ta ti ti ta ta ti ta ta ti ti ta ta, a trzeci głupi poszedł do łączności. Ti ta ta ti ti ta ta ti ta ta ti ti ta ta, a trzeci, co był głupi, poszedł do łączności.